Czułem, czułem się świetnie. Mm, starałem się pokazać z dobrej strony. E, tak naprawdę nie mieliśmy za dużo czasu, żeby popracować ze sobą, ale, ale na pewno dzisiejsza forma napawa optymizmem na następne mecze, e, które już w następnym tygodniu. Mm, wiedzieliśmy, że to będzie trudny mecz, bo, bo gramy, graliśmy w, w mieście, gdzie, gdzie ludzie żyją siatkówką, gdzie przychodzą bardzo licznie na mecze i tak też dzisiaj było, tak naprawdę mieliśmy swoje momenty, gdzie kontrolowaliśmy mecz, ale też potrafiliśmy roztrwonić kilka punktów, mm, przewagę i, i, i tak naprawdę grało nam się ciężej, ale, ale fajnie, że zachowaliśmy w kluczowych momentach koncentrację i, i pokazaliśmy wyższość, przez co możemy już jechać do domu.
Jadą świry. Ciężki mecz. Myślę, że tutaj zawsze trzeba się nastawiać na, na ciężkie spotkanie. Nysa to nowy, zbudowany bardzo dobrze zespół, także jakby byliśmy nastawieni i gotowi na to, że się postawią i ta gra będzie, będzie ciężka. No tak dzisiaj pomogłem drużynie, taka moja rola, taka moja rola. Czy liczyłem na szóstkę? Liczyłem, ale taki, taki był wybór trenera, uszanowałem to i tylko jak dostałem okazję, to chciałem drużynie pomóc i, i, i pokazać, że, że potrafię jeszcze grać w siatkówkę i, i może na mnie zawsze liczyć.
Starałem się po prostu dobrze prezentować, być siłą napędową drużyny, mimo tego, że przyjechaliśmy tutaj mm, z jakimiś problemami i, i też spodziewaliśmy się ciężkiego meczu, więc wszystko, co tak naprawdę oczekiwaliśmy i jakby było na boisku. Dobrze też realizowaliśmy taktykę, którą, którą zaplanował trener i byliśmy w miejscu, gdzie, gdzie powinniśmy być. Także graliśmy dobrze w ataku, graliśmy dobrze w bloku i, i też potrafiliśmy odrzucić rywala od siatki, dlatego uważam, że no, taki dobry występ, bardzo dobry. Myślę, jako, jako, jako całej drużyny.
No tak, myślę, że każda drużyna ma swoje problemy, musimy sobie z, też z nimi radzić. Poradziliśmy sobie dzisiaj bardzo dobrze. No i czekamy na chłopaków, którzy są kontuzjowani, żeby oni też wrócili do zdrowia i nam pomogli.
Nie, Jurek jest maszyną, jest, jest, jest bardzo dobrym środkowym. Ja tak naprawdę chcę być po prostu, chcę być jakby dobrze się, dobrze się wpasować w drużynę i, i, i jeśli trener będzie potrzebował mnie, to, to jestem, jestem do jego dyspozycji i dla niego, i dla drużyny, dlatego, dlatego cieszę się, że, że dzisiaj wszystko tak fajnie wyglądało. Mamy bardzo, jakby napawa to optymizmem na, na następne mecze, ale też y, musimy dobrze wykorzystać następne dwa, trzy dni do meczu, bo, bo też są rzeczy, nad którymi trzeba popracować. Dlatego będziemy pracować od niedzieli.
No zawsze staram się go ukuć, ale zawsze się broni, także no brawa dla niego. Super też spotkać się z, z nim na boisku, bo no, chyba mało jest takich y, rodzin w PlusLidze, że mogą naprzeciwko siebie zagrać, także fajnie liczę, liczę na niego, że będzie miał dobry sezon i, i, i pokaże się też tutaj w nowym zespole z dobrej strony.
Cześć, z tej strony Norbert Huber. Serdecznie zapraszam na prezentację i mecz domowy we wtorek z A Z S M Olsztyn. Przyjdźcie tłumnie do hali widowiskowo-sportowej w Jastrzębiu i dopingujcie nas bardzo licznie. Pozdrawiam.
Cześć wszystkim, z tej strony Rafał Przymura, zapraszam Was na prezentację naszej świetnej drużyny we wtorek o godzinie siedemnastej, a później jak macie czas, to możecie zostać na meczu, bo będziemy grać, z tego co pamiętam, o osiemnastej trzydzieści z A Z S M Olsztyn, także na pewno będzie dużo emocji, liczymy na Was i zapełnicie halę.